Nie pamiętam, który to był rok, ale wracałem wtedy z Anglii zastępstwa na parafii na studia do Jerozolimy po wakacyjnej przerwie. Wsiadam w samolot Londyn-Tel Awiw i okazuje się, że obok mnie siedzi studentka. Patrzę, a ona ma podręcznik do hebrajskiego czy książkę. Widać początkowe lekcje, więc chce się uczyć, czy zaczyna się dopiero uczyć. Ja kiedy usiadłem spokojnie, wyciągam swoją księgę psalmów, też po hebrajsku, no i zaczynam czytać, modlić się. Po pół godzinie zamykam księgę psalmów i z uśmiechem zwracam się do niej. Przepraszam, czy, czy tak chcesz całą drogę czytać tą swoją książkę, czy może byśmy pogadali trochę? Ona troszeczkę zaskoczona, ja mówię, nie bój się, ustalmy bardzo proste reguły. Ja ci zadaję jedno pytanie, a ty jedno pytanie mnie. Jak się skończą nam pytania, to każdy z nas wraca do swoich książek. Przegadaliśmy całe trzy godziny do samego Tel Awiwu i do dzisiaj jesteśmy znajomymi. Morał z tego jest bardzo prosty. No, nie chodzi o to, że warto się uczyć hebrajskiego, ale warto naprawdę w każdej dziedzinie, w każdej dziedzinie warto zrobić pierwszy krok. Bo chociaż nie zawsze z tego będzie szalony taniec, to przynajmniej całe życie nie będziemy siedzieli na czterech literach.